Każdy chrześcijański dom powinien odróżniać się od innych niechrześcijańskich domów. A czym? O tym właśnie dzisiaj chciałabym, żebyśmy porozmawiali. Każdy z nas, gdy chce wyszukać jakąś definicję bardzo szybko, sięga do internetu, najczęściej do Wikipedii. Zróbmy to dzisiaj. Nabożeństwo jest to forma modlitewnego zgromadzenia wiernych danego wyznania. W naszym domu możemy zorganizować nabożeństwo, czyli tak naprawdę modlitewne zgromadzenie wiernych. Wiernych, którzy wierzą w Boga, nas jako rodzinę, którzy chcemy przyjść właśnie do stóp Chrystusa. W jaki sposób możemy przyjść na takie nabożeństwo? Jakie mamy rodzaje takich nabożeństw w chrześcijańskim domu? Na pewno takim rodzajem nabożeństwa będzie osobiste spotkanie z Panem Bogiem. Każdy rodzic powinien mieć taki czas, w którym Bóg powie mu o tym, jak wychować dzieci, jak przejść przez dany dzień, w moment, w którym go wzmocni, moment, w którym rodzic przeczyta coś z Pisma Świętego, nauczy się czegoś ciekawego, będzie mógł oddać wszystkie troski i kłopoty i problemy, również troski właśnie Panu Bogu w modlitwie. Ważne jest, że takie osobiste nabożeństwo powinno nie tylko odbywać się i nie być udziałem tylko osób starszych, dorosłych, ale również dzieci. Ponieważ kiedy nauczymy dzieci od samego początku, że ten czas jest naprawdę niezwykły, to dzieciaki wyrosną właśnie w takim przekonaniu, że powinienem mieć taki czas mimo wszystko i zawsze, bo on daje mi naprawdę wiele, wiele mnie uczy. O tym, jak zorganizować takie osobisty czas z Panem Bogiem, cichy czas z Panem Bogiem, czy jakkolwiek możemy to nazwać, właśnie dzieci, zachęcam Was, żebyście obejrzeli inny odcinek. Link znajduje się w opisie filmu na dole. Na pewno takim niezwykłym nabożeństwem będzie też rodzinne nabożeństwo. Niektórzy nazywają to namiot spotkań, albo rodzinne wielbienie, albo po prostu, tak jak ja, rodzinne nabożeństwo. Czym charakteryzuje się takie nabożeństwo? Po prostu cała rodzina spotyka się razem i razem studiuje jakiś fragment z Pisma Świętego, może czyta jakąś książkę, może słucha czegoś razem, może coś sobie opowiada, albo po prostu modli się i śpiewa dla Pana Boga.
Na pewno jest jeszcze jeden rodzaj nabożeństw, który jest bardzo, bardzo potrzebny i nie możemy o nim zapominać, nawet jeżeli mamy rodzinne nabożeństwa. Jest to czas tylko i wyłącznie dla małżeństwa. Małżeństwa, które spotyka się ze sobą i z Panem Bogiem. Dlaczego to jest tak ważne? Bardzo łatwo jest zamknąć się tylko w jednym sposobie myślenia podczas naszych osobistych nabożeństw. Natomiast w nabożeństwach rodzinnych, które mamy razem z naszymi dziećmi, bardzo łatwo jest spłycić nasz poziom myślenia o duchowości, o różnych teologicznych aspektach i rozmawiać tylko o prostych formach, nie rozwijając swojego charakteru i swojego myślenia na temat Pana Boga. Natomiast rozmawiając z kimś dorosłym o sprawach duchowych, możemy poszerzyć nasze horyzonty, możemy dowiedzieć się o innego spojrzenia, ale też wzmocnić duchowo właśnie na takim dorosłym poziomie. Bo jednak kto potrafi ciągle modlić się i dziękować za piękne chmurki i piękną tęczę na niebie? Musimy też podziękować Bogu za rzeczy i oddać Bogu rzeczy, których dzieci mogą nie zrozumieć. Chciałabym też z Wami podzielić się pewnymi statystykami, które pokazują, że pary i małżeństwa, które mają takie spotkanie, takie małżeńskie nabożeństwa, są bardziej trwałe. Te statystyki mówią, że 1 na 2 pary rozwodzi się, kiedy biorą tylko ślub cywilny. Natomiast kiedy zaufali Bogu i wezmą ślub kościelny, to tylko już 1 na 3 pary rozwodzi się. Co ciekawe, jeżeli ta para będzie co tydzień chodzić do kościoła, to tylko 1 na 50 par weźmie rozwód. Ale jeżeli wy jako rodzice podejmiecie wyzwanie i będziecie codziennie przychodzić do Boga i modlić się razem i razem studiować Pismo Święte każdego dnia, to statystycznie szanse na rozpad waszego związku wynoszą 0,06%. Dla mnie jest to nie tylko fenomenalny sposób na to, żeby umocnić swoje więzi, ale także, żeby właśnie rozwijać się duchowo, nawet jeżeli w naszym domu są dzieci. Pamiętajcie o tym, że nabożeństwo nie musi odbywać się w kościele i nie jest tylko zarezerwowane do spotykania się i organizowania przez wspólnotę kościelną, ale również może być udziałem właśnie w naszym domu poprzez osobiste nabożeństwo, nabożeństwa rodzinne, ale również małżeńskie. A także chciałabym Was serdecznie zachęcić do tego, żebyście założyli grupę domową, która będzie składała się właśnie z innych rodzin, które mają dzieci. Dzięki temu będziecie mogli zorganizować coś dla dzieci, coś dla rodziców, wspólnie pomodlić się, jednocześnie akceptując, że jakieś dziecko właśnie wybuchnęło płaczem, komuś coś nie pasuje, ktoś się spóźni, bo Wiadomo, ktoś zapomniał misia swojego ulubionego. Dzięki temu stworzycie naprawdę niezwykłą społeczność i będziecie mogli spotykać się, tworząc taki mały kościół domowy, małą taką grupę domową, małe nabożeństwo z innymi wiernymi, którzy mają te same problemy jak wy. To jak? Zaczynamy? Mam nadzieję, że już dzisiaj, jeżeli jeszcze tego nie praktykujecie, siądziecie wspólnie razem do wspólnego wielbienia Boga, a jeszcze w tym tygodniu zadzwonicie do zaprzyjaźnionej rodziny i zaproponujecie im, żebyście spotkali się. Może raz na 2 tygodnie, może raz w miesiącu, a może nawet raz w tygodniu, na wspólnym wielbieniu Boga, jako kilka rodzin, 2 rodziny, tak aby duchowo wzrastać i budować siebie. To naprawdę się opłaca.